Audycja zawiera lokowanie produktu. Masz ciekawy produkt, markę, a może usługę? Chcesz ją pokazać w programie Remont na 5+? Napisz do nas biuro@remontna5plus.pl. Cześć i witajcie w siódmym odcinku programu Remont na 5+. A zaczynamy od inwestora Łukasza, który opowie nieco o postępach prac na inwestycji pod Koszalinem.
No, kąpać się jeszcze nie będziemy, ale już niedługo. Mamy tutaj duży, przestronny prysznic. Tą łazienkę zrobiliśmy jasno-czarną z elementami złotego połysku. I mamy tak, baterię firmy Dante od naszego partnera Topsanit, szybę firmy New Trendy, oczywiście od Topsanit. Cała armatura tutaj w tym domu jest od Andrzeja z Topsanit, jak i również odpływ liniowy. Oświetlenie firmy Milagro, również teledowe. Mamy również tutaj zamontowany włącznik żaluzjowy na Wi-Fi firmy Simon. Do wyboru są czarne, jak i białe, dlatego do jasnych płytek dajemy białe, do czarnych czarne. Piękna lampa firmy Milagro, jak i również włączniki firmy Simon. Bateria Deante. No i tak się prezentuje nasza łazienka. Jeszcze zapomniałbym o jednym bardzo ważnej rzeczy. O grzejniku firmy Imers, również od Topsanit, no bo gdzie będziemy suszyć ręczniki po kąpieli.
Przenosimy się do stolicy, czyli Warszawy, a dokładnie do naszego partnera HTS.
Znajdujemy się na magazynie HTS Polska, ponad 3000 m2. Tu znajdziemy, będziemy szukali wszystkich potrzebnych rzeczy na inwestycje w Nowym Targu. Rury wentylacyjne o średnicach od 100 do nawet 1250. To wszystko możemy znaleźć u nas na magazynie od ręki. Tego typu rozwiązanie będzie potrzebne w Nowym Targu, więc razem z programem Remont na 5+ Szukamy dalej kolejnych produktów.
Czyli rury mamy, to czas na kanały prostokątne, jak i tak zwane tłumiki wentylacyjne.
W firmie Ilmark przygotowaliśmy już produkty, które dostarczymy na inwestycje w Nowym Targu. Kanały prostokątne, jak i tłumiki wentylacyjne. Idziemy dalej, szukamy kolejnych produktów.
A jakie jeszcze potrzebne są elementy do naszej inwestycji w Nowym Targu?
Kolejnym naszym dostawcą jest firma RDJ Klima. Tutaj znajdziemy zakończenia wentylacji w każdym kształcie, w każdym rozmiarze, dopasowane pod potrzeby klientów. Również mamy przygotowane już kratki, które wylądują na inwestycji w Nowym Targu. Chodźcie dalej.
I czas na Mitsubishi, ale nie samochód, a jednostki wewnętrzne, jak i zewnętrzne klimatyzacji.
Kolejnym naszym dostawcą jest firma Mitsubishi. Wszystko przygotowane do wysyłki, czyli jednostki zewnętrzne, jednostki wewnętrzne i całe sterowanie. Widzimy się w Nowym Targu, zobaczycie, jak to wszystko działa.
To teraz to wszystko zabezpieczyć, zapakować na samochód i wyruszyć w drogę na naszą inwestycję w Nowym Targu. Czyli tak, wentylację do inwestycji w Nowym Targu mamy, ale w restauracji prócz wentylacji potrzebny jest też bar, jak i lodówki.
Wszystkie te sprzęty, które są najważniejsze w tego typu lokalach, są dostarczane przez Was. Co konkretnie tutaj w restauracji Winner znajdzie się właśnie z produktów Waszej firmy?
W tym miejscu planujemy bar w technologii, bar, ten stalowy, świetny bar, ten stalowy, świetny bar, który jest ułatwieniem i tak naprawdę narzędziem pracy barmanów, bo o to chodzi.
No właśnie, bar. Zacznijmy od baru.
I on ma pracować i służyć barmanom, nie tylko po to, żeby te drinki, te wszystkie najlepsze napoje wydawać, ale po to, żeby im się prosto pracowało i żeby ta obsługa była szybka.
Żeby sprawnie, dokładnie.
Dokładnie, dlatego tutaj akurat w projekcie technologicznym mamy zawartą na przykład stację barmańską, w której znajdują się powiedzmy zlew ze spryskiwaczem do kufli. Mamy też część właśnie taką wydzieloną na lód i na kruszony lód i na lód w kostkach. Do tego w normalnych, w takim standardowym wykonaniu bary mają miejsce na kega, czyli na piwo pod blatem, ale tutaj jest zastosowany inny system, trochę jak w sieciach szybkiej obsługi.
Aha.
Mamy to całe zaplecze alkoholu, piwa z tyłu na magazynie, a doprowadzone jest to tutaj prosto rurką do tego systemu.
Po prostu jakąś rurką.
Dzięki temu oszczędzamy miejsce w barze, możemy wykorzystać to na szufladę, szafkę i tak dalej. Tutaj też
Czyli tutaj z Waszej strony, przepraszam, że Ci przerwałam, jeżeli chodzi o bar, to oprócz tego, co się znajduje na ladzie, czyli ten cały system do utrzymania wszystkiego w porządku, też lodówki i takie rzeczy do przechowania na szybko, tak?
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
Napoje.
Powróćmy do naszej inwestycji pod Koszalinem, gdzie właśnie rozpoczął się montaż drzwi loftowych z firmy MacHouse.
O Maciej, tutaj jesteś. Drzwi przyjechały.
Witam.
No pytanie, kto je teraz założy?
No tutaj firma MacHouse. Oczywiście zaraz się zabieramy do roboty i zakładamy.
Okej, powiedz mi w ogóle, czym się zajmujecie, co robicie, gdzie się znajdujecie, jak wygląda wasza praca, wasza działalność?
No, przyjechaliśmy z Bydgoszczy, zajmujemy się właśnie drzwiami loftowymi i nie tylko. Piaskujemy, malujemy na życzenie klienta, możemy zaprojektować daną rzecz.
Czyli firma MacHouse prócz montażu tworzy te drzwi pod zamówienie, jak i może zaprojektować indywidualny projekt pod każdą inwestycję.
W naszym przypadku przyjeżdżamy do klienta, robimy pomiary i doradzamy drzwi do wnętrza.
Mam tylko nadzieję, że inwestor Łukasz dobrze pomierzył, bo teraz nie ma już odwrotu. Przenosimy się do naszego domku na Mazurach i sprawdzimy, jak idą postępy naszym dzielnym samurajom z firmy Samurio, mistrzowie od mat grzewczych.
Jesteśmy w środku, tak jak mówiłem, prace już tutaj trwają. Jak widzicie, nasi dzielni instalatorzy już tutaj rozkładają system grzewczy. W tym momencie jest on przytwierdzany do podłoża dodatkowo, czyli chodzi o to, żeby w momencie, kiedy wejdzie płytkarz i zacznie nam tutaj zaciągać klejem, no to ta mata musi być tutaj przytwierdzona w taki sposób, żeby nie dochodziło do żadnych ruchów. No i właśnie to tak wygląda. Tam jak widzicie ciepły montaż. No jak to będzie gotowe, podpinamy to pod termostat i zasadniczo tą strefę grzewczą mamy gotową.
Metraż niewielki, więc wszystkie prace z montażem mat grzewczych powinny się skończyć jeszcze dzisiaj. Montaż wygląda na dość prosty i przyjemny. Na głowę nie pada, nikt na ciebie nie krzyczy. Spokój i opanowanie. Jak na samuraja przystało.
A na inwestycję pod Koszalinem zawitał nasz nowy prowadzący Marcin Borchardt, który sprawdzi postępy prac. Posłuchajmy.
Znajdujemy się na inwestycji, tym razem pod Koszalinem. Mieszkańcy Koszalina często zwracają uwagę na to, że są myleni z Kaliszem, ale nie, drodzy Państwo, to jest województwo zachodniopomorskie. To nie jest Kalisz, tylko niedaleko mamy Koszalin. Dodam także, że Koszalin nie znajduje się nad morzem, a jedynie do plaży mamy 10 km blisko, ale to jednak 10 km. Przed nami wspaniała inwestycja. Dzisiaj czekamy na dostawę luster, a w międzyczasie obejrzyjmy sobie, jak wyglądają postępy w pracach. Zapraszam. Moi drodzy, na pierwszy rzut oka widać, że postępy są i to niemałe. Na wstępie pojawiły się piękne, loftowe drzwi od firmy Mag House. Drzwi do pomieszczeń jeszcze nie mamy, ale no, nie wszystko od razu. Na górę pójdziemy sobie za chwilę. A teraz przechodzimy do kuchni. Czyż to nie jest wspaniała kuchnia? No nie, moi drodzy, to jeszcze nie jest kuchnia, ale już niedługo to będzie kuchnia, gdy pojawią się tutaj meble Ben. Jak na razie musimy to sobie wyobrazić, ale to będzie wspaniałe miejsce, gdzie będą przygotowywane wspaniałe posiłki, które później zjemy przy tym stole od firmy Rad Vision, zasiadając na bardzo wygodnych krzesłach i bardzo fajnych krzesłach od firmy Fajne Krzesła.
Wracamy na Mazury, gdzie nasz partner Nadbud Paweł Adamski montuje cały płot na naszej inwestycji, ale samo ogrodzenie dostarcza Duda Ogrodzenia i to właśnie z nim porozmawia Zygmunt Hajzer.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Duda Ogrodzenia.
Tak.
Wy zajmujecie się tym terenem, ogradzaniem. Konkretnie co tutaj, jakiego typu ogrodzenie powstanie?
Więc tak, tutaj jest ogrodzenie panelowe z panela siatkowego. Podmurówka dolna osadzona na ceowniku i jest tutaj tego no, sporo.
Mhm. Z tej strony mamy gotowe ogrodzenie. To jest efekt finalny.
Tak, to jest gotowe ogrodzenie. Tak, to jest efekt finalny. W skład ogrodzenia wchodzą też dwie bramy dwuskrzydłowe i trzy furteczki.
Mhm. Specjalnie tutaj dojeżdżacie, bo jesteście firmą, która jest niedaleko Warszawy.
Tak, jesteśmy firmą właśnie, tak jak tutaj gdzieś widać, koło Płońska, tak, Cieciórki 14.
Aha.
No ale świat jest mały. Jeśli trzeba przyjechać na Mazury, z przyjemnością przyjeżdżamy, tak, przy okazji.
Tak jest, jak jest praca, to się jedzie. A właśnie, rozumiem, że tego typu inwestycje jesteście w stanie wykonać w całej Polsce, gdzie jesteście potrzebni.
Dokładnie. Nas odległości nie ograniczają, także jeśli chodzi z kolei o transport i generalnie o inne też powiedzmy jakieś tam środki montażowe i tak dalej, więc mamy od małych ilości poprzez, tak jak tutaj widać, duże gabaryty i tak dalej.
Aha. Aha. Jakiego typu ogrodzenia jesteście w stanie wykonać?
Robimy oprócz tych ogrodzeń typowych, tak jak tutaj, panelowych, przy czym one są w różnych konfiguracjach, bo to jest akurat 1,23 m.
Aha.
Możemy dojść nawet do panela dwumetrowego, czyli z podmurówką, tak, nawet 2,23, czyli daje nam to 2,5 metra.
Wysokość ogrodzenia, to sporo jest, 2 metry. Aha.
Grubości tych drutów pionowych też są różne, bo może być piątka nawet.
Aha.
Mogą też być panele tak zwane 2D, czyli to są panele, które są, no właśnie, panele 2D to są panele, które nie mają tłoczenia tak jak te, one są proste, druty pionowe są proste, zaś nie, właśnie nie, druty poziome przebiegają z jednej i z drugiej strony.
Aha. A co to jest? Bo tego określenia nie znam. Ale to jest elastyczne wtedy. Aha, czyli ten pionowy jest w środku, a tutaj i to jest, rozumiem, zespawane i to jest sztywny element.
Tak, one są obramowane dokładnie, dokładnie tak. Tak. I wśród tych paneli właśnie dobrze zaznaczyć, że dużo tych paneli montujemy dla po prostu posiadaczy psów i to ciężkich.
Aha.
Dlatego, że pies powiedzmy no, pewnej masy z takim małym panelem potrafi sobie poradzić.
Skacze na ogrodzenie. Aha.
No tamte są nawet grubości 8 mm, tak zwany 2DS, czyli wzmocniony panel.
Aha.
No i tamte, że tak powiem, wytrzymają nawet atak łosia.
Więc gdyby ktoś miał dużego pieska albo łosie hodował, to takie ogrodzenie będzie idealne.
Dokładnie tak, dokładnie.
Właśnie trwa na jednej z naszych inwestycji montaż domofonu, ale nie odbyłby się, gdyby nie nasz partner, który dostarczył materiały team.pl. Przenosimy się do naszego partnera Meblechot, gdzie Janusz opowie nieco, o co chodzi z tymi próbkami materiałów.
Wiecie, zazwyczaj ja tego nie robię, ale jest taka opcja, żeby wybrać sobie i zamówić bezpłatne próbki tkanin bezpośrednio do siebie do domu. Wybór tkaniny to może być nie taka łatwa i oczywista sprawa. Jest taka opcja, żeby sobie po prostu zamówić takie malutkie łatki z różną kolorystyką, dajmy na to w kolorze beżu. I my wysyłamy bezpłatne próbki bezpośrednio na Twój adres domowy. Możemy sobie ocenić teksturę, możemy sobie ocenić, czy tkanina jest faktycznie plamoodporna i czy przypasuje do Twojego wnętrza.
Ciekawe i praktyczne rozwiązanie, bo trzeba pamiętać, że różne materiały mogą się prezentować przy różnym oświetleniu i nie zawsze kolor wygląda tak jak na zdjęciach. Wracamy do województwa mazowieckiego, a dokładnie do Warszawy, gdzie Daniel prowadzący odwiedził naszego partnera, firmę Vento.
Macie te wszystkie systemy klimatyzacji, wentylacji, one tutaj są dostępne od ręki. Wszystkie produkty też potrzebne do zamocowania, do zainstalowania, nie tylko jakby te główne urządzenia, ale kompleksowo, tak?
Dokładnie.
Obsługujecie klienta.
Tak, staramy się mieć od tak zwanej ręki na magazynie najbardziej potrzebne produkty, które są Dość dużej rotacji i są najbardziej standardowe.
Mhm. Mhm.
Na już indywidualne szycie ofert oczywiście klient musi chwilę poczekać na produkty.
Mhm.
Nie jesteśmy w stanie na tych magazynach trzymać tak szerokiego asortymentu, jaki oferujemy naszym klientom.
Mhm. No ale to jest naturalne, tak?
Tak, korzystamy i opieramy się na wielu producentach, wielu marek. Jeżeli chodzi o klimatyzację, to nie są dwie, trzy firmy, to jest no już w tym momencie kilkanaście firm, którym jesteśmy w stanie te urządzenia.
Mhm. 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 A jaki teraz jest taki najbardziej wiodący system?
Najbardziej wiodącym u nas systemem jest marka Kaisai, jeżeli chodzi o klimatyzację, jest na pierwszym miejscu w sprzedaży.
Mhm. Mhm.
I głównie tą marką obsługujemy inwestycje domowe, to znaczy my nie jako Ventum, ale jako nasi klienci.
Mhm. Mhm. Okej.
To jest najbardziej wiodąca marka.
Inwestor Łukasz opowiedział nam trochę o dolnej łazience, w takim razie Ula inwestorka opowie nam o górnej łazience.
Zapraszam Was do łazienki górnej. Jest to takie trochę moje królestwo ze względu na to, że wieczorne, takie małe spa, każda kobieta na pewno zrozumie. No, teraz akurat nie zauważymy tego klimatu, który wieczorem jest, bo mamy dzień, ale wieczorem, jak tutaj mamy to okno połaciowe, biorąc kąpiel, możemy patrzeć prosto w gwiazdy. Też oczywiście oprócz tych takich nocnych relaksów, no to możemy się na pewno w tej łazience pochwalić umywalkami, które są podblatowe. Tak samo krany od Topsanit i firmy Dante. Mamy tutaj podtynkowy montaż. Do tego też mamy z tej samej serii baterię wolnostojącą do wanny wolnostojącej. No mi się ogromnie podoba ta łazienka, nie mogę się doczekać tych wieczornych kąpieli.
A na koniec siódmego odcinka zobaczmy, jak wygląda montaż masztu, który przy pomocy wiatraka na nim zamontowanego będzie dawać energię. Dni, które będą bardziej pochmurne, gdy z paneli fotowoltaicznych, które są również zamontowane na naszej inwestycji, nie będzie produkcji energii. Czyli czy to latem, czy to zimą, prąd będzie płynął. A to wszystko dzięki naszemu partnerowi EcoSolar System. Jak widać, sam szef Rafcio pomaga przy montażu i przy okazji nakręci filmik na social media swoim telefonem.
Teraz najważniejsze. Sam maszt. Kilka wierceń i można postawić. I to już koniec siódmego odcinka programu Remont na 5+, a następny już w sobotę o 12:30. Chcesz remont albo budowę domu? A może chcesz zareklamować swoją firmę? Wejdź na stronę www.remontna5plus.pl i wypełnij formularz.